A więc dobry portret bobasa. Jezu, jakie piękne pytanie w ogóle. <laughs>
Jest i noga.
Do każdej sesji przygotowuję się tak samo tak naprawdę. Czyli przygotowuję się pod kątem tego, w jakim wieku jest dziecko, czy jest to dziewczynka, czy chłopczyk. Przygotowuję wówczas dla nich wszystkie rekwizyty, ubranka, opaski, czapeczki. Wszystko jest dobrane kolorystycznie tak, żeby pasowało do ich absolutnie wyjątkowego stanu, jakim jest bycie bobasem. <laughs> Bobas się zjawia na sesji i wówczas zaczynamy. Dobry portret to jest przede wszystkim takie porozumienie między mną a takim małym człowiekiem, który, tak jak mówię, nie potrafi jeszcze nic powiedzieć, nie potrafi wskazać, co mu się podoba albo nie podoba. I to jest chyba najpiękniejsze w tej fotografii, że po prostu musimy się tak dobrze dogadać bez słów, żeby to ujęcie było piękne i żeby przede wszystkim dziecko się dobrze czuło. Bobasy uwielbiają być gołe tak naprawdę i bose. <laughs> Lubią swoje stópki, lubią swoje ciałka i to wszystko wygląda pięknie na zdjęciach właśnie, kiedy nie jest skrępowane żadnym sztucznym ubrankiem czy niewygodnym ubrankiem przede wszystkim, więc ja akurat bardzo lubię w moich zdjęciach to, że bobasy czują się naturalnie i na sesji ja im właśnie pozwalam na to, żeby się tak naturalnie czuły. Tak, w gruncie rzeczy prawie wszystkie rekwizyty, które są w moim studio, są wykonane ręcznie. Jeśli chodzi o ubranka, opaski, czapeczki, są to wszystko rzeczy szyte przez osoby, które robią to wspaniale lub przeze mnie. <laughs> Dla mnie najważniejsze jest, poza sprzętem, który nigdy nie grał dla mnie jakiejś wielkiej roli, to znaczy fajnie mieć dobry sprzęt, fajnie mieć dobry aparat, dobry obiektyw, ale bez tego takiego czegoś niesamowitego pomiędzy mną a dzieckiem, jeśli nie dojdzie do takiej cudownej reakcji, to nie będzie żadnego zdjęcia. Dlatego to jest dla mnie bardzo ważne. Jak dziecko do mnie przychodzi, muszę mu spojrzeć w oczy, ono spojrzy w moje oczy i po 2-3 sekundach zazwyczaj wiem, że to będzie udana sesja. Tak sobie wyobrażam, że taki dorosły człowiek, patrząc na takie swoje zdjęcie sprzed kilkunastu lat, jak widzi siebie takiego beztroskiego, okrąglutkiego, pulchnego, gładziutkiego, to po prostu chyba się sobie podoba.